Vera to femboy, a nie kobieta? Lepiej właśnie, ja pierdolę, ty. Chłopie. Foxy'ego bym chętnie zaprosił na randkę. Skąd jest Foxy? Z Polski! Wow! Poland! Nie ma pokazanych gier, Foxy. Ale fajny z niego, kurwa, chłopak. Za, z, ty, właśnie, przypomnę sobie, za ile zatrudnieniu jest racji femboya.
W szkole specjalnej
Mam przyjaciela geja i co mi zrobisz? Nie wiem. Laskę?
na Lubelszczyźnie.
Rudolf. Rudolf. O, Rudolf. Masz bardzo fajny awatar. Jeszcze lepsze tło w profilu Steam masz, Rudolf. Odezwij się do mnie na priv. Wiesz, o co chodzi? Wink, wink. Wiesz, o co chodzi? Chłop, kurwa, to... Macie jakiś kontakt z nim? Sam jestem gejem, a mam pełno widzów femboyów i transseksualistów, kurwa, i stanąłbym w ich obronie. Oddałbym za was... Trzeba mu zwalić konia, nie? W sensie trzeba... Gay alfa. Ty, Sigma gay. To ja. Sigma gay.
All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high.